Witam wszystkich. Szanowni Państwo, dziś chciałbym odnieść się do koncepcji, którą przedstawił pan poseł Bartosz Romowicz w kwestii rozwiązania problemu z wilkami w naszym regionie. Koncepcja, którą przedstawił pan poseł, a która opiera się o szeroko zakrojoną współpracę pomiędzy leśnikami myśliwymi oraz strażakami z O S P, która ma opierać się na łapaniu wilków, które stwarzają bezpośrednie zagrożenie. I tutaj nasuwa się jedno zasadnicze pytanie, które chciałbym skierować do pana posła. Mianowicie, gdzie pan poseł będzie przesiedlał złapane wilki? W jaką część Bieszczadów? W jaką część regionu Polski? Bo przecież musi mieć pan świadomość, panie pośle, że generalnie problem z nadmierną populacją wilków ma cała Polska. Więc w jakie konkretne miejsce pan je przesiedli? Drugie pytanie to jest takie, z jakich źródeł pan będzie finansował tą swoją akcję? Bo przecież myśliwi z tego tytułu będą ponosić koszty, będą poświęcać swój czas wolny, więc nie będą tego robić za darmo. Tak samo strażacy, leśnicy. Więc jak chce pan to rozwiązać? Czy prościej by nie było, szanowny panie, by pan jako poseł, który ma bardzo duże możliwości, wpłynąć na swoich kolegów z partii, koalicjantów, by doprowadzić do tego, by zmienić rozporządzenie, które na nowo pozwoli, przywróci wilki do odstrzału. Ja myślę, że najlepszą formą rozwiązania tego problemu jest właśnie odstrzał redukcyjny. Nie ma lepszej, skuteczniejszej i tańszej formy jak odstrzał redukcyjny. Ja myślę, że nie unikniemy odstrzału redukcyjnego. To jest tylko kwestia czasu, kiedy pański rząd albo przyszły, który kiedyś będzie, będzie musiał podjąć tę decyzję, bo problemy społeczne, napięcia społeczne, jakie są związane z właśnie nadmierną populacją wilków, ze szkodami, które czynią, jeżeli chodzi o zwierzęta gospodarskie, zwierzęta domowe, są bardzo duże i trzeba jasno powiedzieć, że no, odstrzał redukcyjny kiedyś nastąpi.
Rozwiązanie tego problemu, szanowny panie, jest na poziomie szkoły klasy podstawowej. Te wszystkie argumenty, które gdzieś tam wyłaniają się z medialnych doniesień, gdzie ekolodzy wypowiadają się, że wilk jest zwierzęciem w Polsce zagrożonym, no, są w moim przekonaniu wierutną bzdurą, dlatego że wilk jest na samym końcu łańcucha pokarmowego i nie ma naturalnych wrogów. Jest objęty ochroną, nie poluje na niego człowiek i nie ma kto redukować tej populacji. Trzeba uzmysłowić jedną zasadniczą kwestię wszystkim, i ekologom, i mieszkańcom naszego regionu, że pojemność polskich lasów, Bieszczadów jest ograniczona. My nie jesteśmy tajgą, tundrą, nie mamy bezkresnych terenów, gdzie można by było taką ochronę utrzymać. Wszystko jest wyliczone, wszystko jest zmierzone. Te obszary Bieszczadów, parków, one są tak naprawdę bardzo małe i tutaj trzeba podjąć radykalną, ale konieczną decyzję dotyczącą redukcji. Najśmieszniejsze jest to, że w tej całej, w tej całej sprawie dotyczącej wilków najwięcej do powiedzenia mają ekolodzy, którzy w wielu przypadkach nie mają elementarnego wykształcenia w tym zakresie. Bardzo często zdarza się tak, że niektórzy ekolodzy są opłacani przez zagraniczne, zagraniczne firmy do tego, by siali defetyzm w Polsce, by, by utrzymywać wilka jako zwierzę zagrożone. I ja myślę, że tutaj pan, panie pośle, ma pan bardzo duże możliwości. Może się pan wykazać lokalnie i taką kwestię właśnie poddać pod dyskusję, czyli kwestię dotyczącą przywrócenia wilka z powrotem do odstrzału. Państwa ościenne, państwa europejskie, na przykład Szwecja, utrzymuje populację wilków na stałym poziomie, redukując nadwyżki, co jest normalne. I myślę, że pora, by w Polsce również podjąć taką decyzję i wprowadzić wilka do odstrzału. Szanowni Państwo, my jako mieszkańcy naszego regionu musimy przede wszystkim wywierać wpływ na ludzi, których wybieramy. Oni muszą mieć świadomość, że ich obowiązkiem jest to, by reprezentować nasz interes, a naszym interesem jest to, by sprawa z nadmierną populacją wilków w Bieszczadach oraz w Polsce została definitywnie rozwiązana. I liczę, że pan poseł zajmie konkretne stanowisko. To tyle, co miałem do powiedzenia. Pozdrawiam.